Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I ja wiem, że już chcielibyście content świąteczny, bo mamy grudzień i wszyscy robią vlogmasy. U mnie vlogmasy są na TikToku, codziennie filmik, więc zapraszam. Ale będziemy testować dzisiaj nowości słodyczowe, bo nie mogło tego zabraknąć. No nie mogę pominąć tego odcinka. Filmy świąteczne będą w każdą sobotę oczywiście do świąt, ale teraz jeszcze dodatkowo stwierdziłem, że wrzucimy film właśnie ze słodyczami z listopada, bo uwaga, pojawiło się kilka też świątecznych rzeczy. Ale nie wszystkie, jest kilka rzeczy świątecznych, ale jest też, słuchajcie, popcorn Chupa Chupsa. On ma smakować jak lizaki. O smaku coli. Popcorn o smaku coli? O co w ogóle chodzi? Zostańcie do końca, żeby zobaczyć. Dobra, to jak już jesteśmy w klimacie świątecznym, to przetestujmy Chocomagia Balkoni. Mamy takie ciasteczka, które są z kremem, to jest taki chyba trochę a la brownie i na wierzchu mamy jeszcze posypkę świąteczną. Sprawdźmy to. O nie, śmierdzi i to takim dziwnym czymś, trochę kwaśnym Seven Daysem. Czy to skisło? Kasia, czy to jest z tamtych świąt? No ja nie wiem. Kasia mi tu, wiecie, kładzie słodycze na stół i mówi jedz, żryj to! No a ja później to jem. Oczekiwania versus rzeczywistość. Jest mi przykro. Jakby serio, nie oszukujmy się, no nie wygląda to dobrze. Nie dość, że nie pachnie dobrze, to i nie wygląda dobrze. Ale może będzie dobrze smakować. Uwaga, gryzę. Puszyste. Krem jest trochę jak z ciastek Oreo. Posypki w ogóle nie czuję, ale nie jest to złe. Jest takie, że zjadłbym to ponownie. Nawet mi smakuje. Ile to kosztowało?
7 zł.
7 zł? Tego jest tu dużo. To wychodzi mniej niż złotówka za jedno. Ej, to jest pyszne. To jest naprawdę dobre. Moim zdaniem fair ocena to będzie 4,5 na 5, bo mogłoby ładniej wyglądać. Oprócz popcornu z Chupa Chupsa mamy też popcorn z Hot Chipa. To jest, słuchajcie, ta sama firma, która zrobiła najostrzejszy chips na świecie. A teraz zrobiła popcorn, który jest, uwaga, karmelowy, ale ma dwie papryczki chili. Czyli nie będzie on taki, że nie da się go zjeść i że umrę, i że kipnę, i że... Tylko będzie taki, że delikatnie poczuję tą pikantność. Czy jesteśmy gotowi, żeby to spróbować? Sprawdźmy. Pachnie totalnie normalnie jak karmelowy popcorn. Jest to ten styl karmelowego popcornu, który jest oblany cały karmelem. Nie tak, że macie posypkę, tylko on jest oblany karmelem, więc jest chrupiący. Uwaga. Chciałem już powiedzieć, że nie czuję nic ostrego, po czym przełknąłem ślinę i poczułem, jak mi piecze w gardło. Smaku totalnie tylko i wyłącznie karmel, ale w odczuciu pali. Chcesz spróbować? Tak, żeś mi powiedziała, czy czujesz, że cię pali.
O, kurde, ale na końcu. Mhm.
Mhm, na końcu, nie? O, Kasia jednak bardziej odczuwa niż ja. Kasia kaszle.
Daj mi coś zajść.
Daj mi coś daj. Mogę ci dać to ciastko. Ja się cieszę, że coś takiego powstało. Jest to fajne. Przejdźmy może do napoju, a tutaj zostawiam ocenę 4 na 5. Mamy jakiś dziwny napój Jungle Fruits Lychee Juicy Drink with Nata de lo Coco. Muszę przepić jak najszybciej, bo zaraz wariuję. Piecze mnie coraz bardziej.
Prawie się udusiłem tym czymś kokosowym. O, ale to jest takie... To słuchajcie, smakuje jak mogu mogu. I działa, ponieważ już mnie nie piecze. Jest łagodzące. Te kawałki kokosa bardzo smaczne. Ogólnie mam problem z tymi napojami liczi, że zawsze one są dla mnie mega słodkie i nie jestem w stanie ich pić. Te nie jest aż tak słodkie. Może dlatego, że mamy tutaj tylko soku liczi 30%. Jest szansa, ale ogólnie jest to smaczny napój liczi. Naprawdę jeden z lepszych, jaki piłem. Więc ja bym dał tutaj 5 na 5, bo mi serio to smakuje. Mamy tutaj donut, ale wyjmę go z tej torebki brzydkiej. Jest tutaj donut Wedel Snack. Jak wiecie, moja czekolada również jest snack, ale to nie jest So Sweet Snack, tylko jest to So Sour Snack, co oznacza, że zrobili donata inspirowanego czekoladą So Sour, która jest kwaśna. Czajcie, gdyby powstał taki donat tylko że w wersji So Sweet? Ja tak tylko podrzucam pomysł, nie? Że jakby wiecie, jak jest So Snack, So Sour, to mogło być So Snack, So Sweet. Jakby wiecie. Aha. Dobra, ale ten, z tego co wiem, jest z nadzieniem cytrynowym. Ma tutaj cukier cytrynowy, no i oczywiście paski, polewa jest czekolada Wedel, czyli najlepsza, jaką znacie. Więc uwaga, spróbujmy tego donata. Mega dobry. Jak dla mnie mogło być bardziej czuć jeszcze czekoladę, no bo ona jest tutaj tylko i wyłącznie w postaci tych pasków, a ogólnie fajny donat. I ten cukier fajnie chrupie. Ja lubię, jak są różne właśnie struktury. 5 na 5. Nie, dobra. 4,5 na 5, bo więcej czekolady bym dał. Mam tu na stole żelki z okazji... Czego? No nie wiem. To jest po prostu edycja Harry Pottera. Ja nie oglądałem Harry'ego Pottera. Znaczy inaczej, ja naprawdę przepraszam, ja wiem, że to jest wstyd w ogóle, ale ja miałem podejście i mi najbardziej się podobała pierwsza część, bo ona była taka bajkowa. Ona była taka, że oni byli z dziećmi i w ogóle, a te kolejne już były zrobione takie bardziej pod nastolatków i ja już miałem takie naprawdę.
Czy oglądałeś?
No obejrzałem dwa chyba i ten drugi już mi się mniej podobał, już dalej nie pociągnąłem tego. Sprawdźmy, jakie tu są smaki. Kirsch Lolli, Karmel Bonbon, Zuckerwatte, o, wata cukrowa, Gruner Apfel, to pewnie jakieś jabłko, Citronen Sorbet, fajnie, i cola. To niebieskie to musi być wata cukrowa, o wie. Wow, to jest w kształcie pioruna, czyli najfajniejszy chyba jakby taki symbol z Harry'ego Pottera. Dobra, próbujemy. Czemu one są znowu twarde? To smakuje jak laski cukrowe ze świąt, w sensie z choinki. Całkiem spoko, ale wolę to chyba w formie właśnie lizaka niż w formie żelka. Sprawdźmy jeszcze jeden jakiś. Uuu, ten będzie cola, a to jest jakiś zgred. Zgredek. To jest cola. Cola fajna. Ale to musimy jeszcze zjeść tego Harry'ego. To jest on? Jak to jest jego twarz, to bardzo mu współczuję. Dobrze, że jedynki nie straciłem. On jest najsłabszy, ale jest to wiśnia, ewidentnie. Edycja Harry Potter 3 na 5. Widzę na stole coś, co nie jest nowością. To jest produkt, który jest bardzo stary, ale jest nowością w tym sklepie, w którym się pojawił. A pojawił się w sklepie?
W Dealzie. I słuchajcie, bo ogólnie jest to produkt, który nie jest dostępny jakby normalnie w sklepach, ale właśnie czasami się gdzieś pojawia i jak jest w Dealzie, to jest super, bo ostatnio kupiłem go w Candy Pop. No a w Candy Pop był droższy na pewno niż w Dealzie. Ile kosztowało?
8.
No, 8 zł, a ja w Candy Pop dałem 18. Więc bardzo się cieszę z tej informacji, ponieważ to oznacza, że dzisiaj ja jadę do Dealza i kupuję sobie cały karton tego. To jest mój jeden z ulubionych słodyczy. I ja chcę coś takiego zrobić w Polsce. I jak ktoś mi to teraz podpierdzieli, to żeby nie było, że nie mówiłem. To jest naprawdę coś, co może zrobić furorę. Więc mimo, że nie jest to nowość, to chciałem wam go pokazać. To jest wszystko sklejone piankami marshmallow, więc to jest takie mega miękkie i ciągnące. Ale też chrupie. Dziękuję, Kasiu.
Proszę bardzo.
Dziękuję, Beyoncé. Jestem wdzięczny, że mogę to jeść. 5 na 5. Kocham. Mam coś, co niby jest nowością, ale mi się wydaje, że ja już to gdzieś widziałem. Jest to Kinder Tronki i wygląda to trochę jak Kinder Bueno, ale zamiast takiego wafelka ma... Nie wiem w sumie. To trochę wygląda jak Kinder Bueno, a połączone z Chocobonsem. Więc sprawdźmy to. Okej, ma trochę inny kształt. Ma trochę taki kształt, jakby to była kora drzewa, kawałek drzewa. Dobra, uwaga. Chciałem powiedzieć, że to nie smakuje jak Chocobons, ale po dłuższym zastanowieniu to jest środek z Chocobonsa, tylko wafelek jest inny. To jest po prostu pyszne. Ja kocham Chocobonsy, więc dla mnie więcej nadzienia niż Chocobonsie? Błagam. 5 na 5, mega dobre. Ja tu widzę jeszcze coś świątecznego. Czemu zrobię jakiegoś... Patrz, wyglądam teraz jak jakiś ptak. Mam tutaj Oreo w edycji Gingerbread. Jeżeli to będzie smakowało piernikiem, to może być moje ulubione Oreo all the time. To Oreo ma na sobie pierniczka narysowanego, znaczy wyrzeźbionego w ciastku. Ej, nie, to jest oszukane. Nie, Kasia, nie, nie ma tego piernika na tym. Dobra, mam. Jest jednak piernik. Omek wygląda ślicznie. Ja naprawdę doceniam takie detale i uważam, że to wygląda super cute i ja jestem już zachwycony tym ciastkiem. Nadzienie w środku jest białe po prostu, więc możliwe, że będzie po prostu śmietankowe, a ciastko będzie smakowe. Nie mam pojęcia, sprawdźmy. Pyszne, ale bardzo delikatne. I fakt, są po prostu cynamonowe. Nie są to jednak moje ulubione ciastka, ale mimo wszystko są dobre. Dałbym takie 4 na 5. To wygląda, jakbym nie chciał tego jeść.
Ale to jest o smaku czekolady i banana i chcę, żebyś przetestował, czy jest lepszy niż ten twój.
Okej, ja jestem uzależniony od batonu Ba, wykrzyknik, bananowo-czekoladowego. Kocham go. Kocham go od liceum, zawsze go jadłem, uwielbiam dalej. No i to jest Jest to bananowe, ale nie widzę tu czekolady, Kasia, co ty mi dałaś? Bogate w błonnik, bezglutenowe, wegańskie, bez oleju palmowego. Okej, całkiem nieźle. Baton owsiany z kawałkami banana. Ej, kocham owies i kocham kawałki banana. I nie kocham wyglądu tego batona. Jeszcze tak zdrowego czegoś to chyba nigdy nie jadłem. To wygląda jak kloc. No nie, no błagam, do czego ty porównujesz mój baton Ba? To wygląda po prostu, jakby ktoś już to przemielił. Ale pyszne, bananowy karton. No jakbyś wrzuciła banany do kartonu, zostawiła na tydzień, a później je wyrzuciła i zjadła karton. That's this baton. Dziękujemy bardzo, nie przechodzi pan dalej. 3 razy na nie. Dajmy 1, bądźmy mili. 1 na 5.
Ej, Jasiek! Są to ciastka, które nazywają się Jaśki. Kto wymyśla tę nazwę? Czemu nie ma ciastek Dominik? Dominik są tylko linijki i ekierki. A i ogórki kiszone są Dominik też. A czemu nie mogło być ciastka Dr. Gerard Dominik? Dominiki. Nieważne. Puszysty, pyszny biszkopt. Do tego dżem malinowy i czekolada na wierzchu, która wygląda trochę jak delicja, ale chyba to nie będzie delicja. Wygląda to jak babcine ciastka. Ja kocham babcine ciastka, więc może być to dobre. No, co? Próbujemy. No. Czekolada chrupie. Biszkopt totalnie jak delicja. Identyczny. No i w środku jest dżem. No dobre no. 4 na 5. Uwaga, uwaga, merci, że jesteś tu. Mamy Merci Together. Gefüllte Schokostücke in 5 Sorten. Viel Chocolates in 5 Varieties. Z 5 smaków podobają mi się 3. Jest to caramel brownie, nougat i jest to cappuccino. Sprawdźmy, jak będą smakowały. Okej. Jest kolorowo, jest kolorowo. Jest dobrze, <laughs> jest tanio. Ile to kosztowało?
18.
Słuchaj, no patrząc na praliny Lindora, gdzie kupujesz 3 i płacisz 10 zł, jest tanio, bo jest dużo, ale sprawdźmy to. Caramel brownie, lecimy z tematem. Uuu, płynący karmel kocham. I brownie jest resztą nadzienia. Jeśli mam być szczery, to tego karmelu trochę mało czuć i bardziej wybija się to brownie, które jest po prostu czekoladowym nadzieniem. Więc myślałem, że będzie trochę lepsze. Przejdźmy do kolejnych smaków. Gdzie są te smaki rozpisane? Weźmy sobie teraz nougat. Tu jest coś chrupiącego. Lepsze, ale nadal bez szału. Nie jest takie, że chciałbym to jeść jakoś bardzo. Na prezent fajne, myślę, że ktoś będzie zadowolony, ale nie jest to coś, po co bym szedł od razu do sklepu, że muszę to mieć i muszę to zjeść, tak jak mam na przykład z Ferrero Rocher. To jeszcze nie to. Lepsza była edycja walentynkowa, więc daję tutaj takie 3,5 na 5. Popcorn Chupa Chupsa. Jak mi to Kasia pokazała, że ona to kupuje, ja miałem takie wow, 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 co się dzieje? Kto wpadł na pomysł, żeby zrobić popcorn Chupa Chupsa o smaku coli? Rozumiesz to? Ja rozumiem popcorn karmelowy, popcorn, nie wiem, maślany, słony, serowy, już nawet były czekoladowe, ale kola? Zacznijmy najpierw od jabłkowego. Pachnie trochę kwaśno, ale nie jakoś bardzo. Ma delikatnie zielony nalot. Uwaga, próbuję. Ej, fajne. Jest to bardzo delikatne w smaku. Wolałbym bardziej czuć to jabłuszko, ale wiesz, jak mi to smakuje? Pamiętasz, Kasia, taki worek, który był w takim rożku i w nim były te takie kuleczki kukurydziane chyba, które były o różnych smakach? To smakuje jak to. To jest taki mój smak dzieciństwa. Wstrzymajmy się z oceną. Sprawdźmy to na smaku coli. Wow! On jest bardziej oblany tym wszystkim. On jest oblany trochę, jakby był karmelowy, spójrzcie. Ale nie pachnie kolą. Natomiast smakuje. <laughs> O, o. Jest trochę ten aromat z Chupa Chupsa, a trochę też jest Domestos. Nie wiem, jak smakuje Domestos, ale jest coś takiego, jakiś środek do czyszczenia. Dziwne. A i to jabłuszkowy był lepszy. Ten o smaku coli, a byłem tak podekscytowany. Zniszczyli mi święta. Nie no dobra, powiem tak, ten kolowy chyba u mnie niestety 2 na 5, a ten jabłuszkowy 4,5 na 5. Także to tyle i widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie już świąteczny. Pa!